Witam Państwa bardzo serdecznie, drodzy Państwo. Cóż to się dzisiaj będzie działo na kanale, ludzie drodzy? Nie będziemy mówili o żadnym ataku niedźwiedzia na ludzi, gdzie tam wojsko teraz wysyłają, żeby tego niedźwiedzia unieszkodliwić, bo jeszcze spać nie chce iść, bo jest głodny taki misiu i straci życie. A mógł sobie tam gdzieś jeszcze pożyć, drodzy Państwo. Nie będziemy mówili o innych problemach, będziemy mówili o wielkim problemie superniani, tak. To jest ta słynna, słuchajcie, Dorota Zawadzka. Ona jest słynnym psychologiem i jest y, słynnym gościem różnych programów i w tych programach nie nazywają jej już psychologiem, tylko psycholożką i nie jest tam gościem, tylko jest gościnią. Wyobraźcie sobie coś takiego. I ona od lat dzieli się z obserwatorami y, nie tylko swoją wiedzą psychologiczną, ale też życiem prywatnym się dzieli. No i widzicie, dzieli się życiem prywatnym, a jak się dzieli życiem prywatnym, to po to, żebyśmy także mogli czerpać z jej doświadczeń z życia prywatnego, psychologicznego. Właśnie wysłuchałem sobie krótkiego, wstrząsającego materiału Superniani. Co zrobić, gdy dziecko boi się burzy? Co zrobić, ludzie? Co my teraz zrobimy? Dziecko się już burzy boi. No prawdy to się zawsze boi, tam prawda, neomarksistowskie dzieci to już mają w głowach wszystko inne niż to, co powinny mieć, ale dziecko się boi burzy. I co my teraz mamy zrobić? No to trzeba dziecko czymś zająć. No czym? No damy kredeczki, narysujemy drzewko. Odwrócimy uwagę dzieciąteczka od burzy, bo burza to jest wielkie zagrożenie. No nie będziemy tłumaczyć dziecku, czym jest tam burza, bo po co? Do szafy schowajmy to dziecko, albo dajmy kropelki. Jak biednym pieskom, prawda, czy kotkom, które się też burzy boją, bo to jest wielkie zagrożenie dzisiaj, że zwierzęta w środowisku naturalnym się w ogóle burzy nie boją, ale te przy ludziach to się już boją wszystkiego, prawda. Stany lękowe, nie wiadomo co, no ale wysłuchałem tego naprawdę dwuminutowego wystąpienia pani psycholog, psycholożki superniani. Co to trzeba zrobić z tym dzieckiem, jak jest burza? No burza, no zjawisko atmosferyczne, dochodzi do, prawda, wyładowań energetycznych, no i powstaje burza tam, prawda, można to jakoś wytłumaczyć w sposób, chciałoby się powiedzieć, banalnie prosty, bo już nawet nie mówię, że należałoby uciekać się do jakichś opisów tam yy, naukowych, prawda. Każde dziecko dzisiaj może sobie w internecie sprawdzić, czym jest burza na przykład, albo jak burze powstają i kto te burze wywołuje, bo to jakiś gromowładny chyba musi być tam, ja nie wiem. To wszystko za tym może się kryć, prawda, jakiś, jakieś supermoce ma tam ktoś i te burze tam piorunami strzela w naszą Polskę. No cuda się dzieją. Ale ona jest wybitną, ja muszę powiedzieć, słuchajcie, Dorota Zawadzka to jest wybitna postać naszej sceny polskiej. I słuchajcie, teraz jest ten temat, wielka tragedia na dzisiaj. Okazało się, że Dorota Zawadzka musi rozstać się z jednym ze swoich ukochanych psów. I tu jest apel ogłoszony. Ona się musi rozstać, słuchajcie, z jednym ze swoich ukochanych psów. I ogłosiła apel.
No to jak to jest możliwe? To przepraszam, to jak się ma dzieci, to też się należy rozstać z jednym ze swoich ukochanych dzieciątek? Tak, z ukochanym dzieckiem się trzeba rozstać, no bo jest niepoprawne, jest niedobre albo nie wiadomo co robi. To może patrzmy na to od tej strony, bo ja mówię, oni są ludźmi wybitnymi i my czasami chcąc tego wysłuchać, to musimy przyjąć, jakby to powiedzieć, inny rodzaj percepcji, żebyśmy się mogli zmierzyć z tymi założeniami intelektualnymi. Po wielu miesiącach prób i konsultacji ze specjalistami, słuchajcie, Superniania podjęła decyzję, która złamałaby serce niejednemu miłośnikowi zwierząt. Widzicie, jaką decyzję podjęła? Nie, nie jeden miłośnik zwierząt miałby złamane serce, a ona nie ma złamanego serca. I zaraz Państwu powiem, co ona zrobiła, co się tutaj działo, ludzie! Jak wyjaśnia Superniania, problem zaczął się zupełnie niewinnie od zwykłej sprzeczki między jej dwiema suczkami, Kwietną i Wiosenką. Zwykła sprzeczka, słuchajcie, dwa pieski w domu, zwykła sprzeczka, taka banalna sprzeczka, no jak to między rodzeństwem być może, ja tam nie wiem, albo między małżeństwem być może. Początkowo wyglądało to na drobną niezgodę, coś, co zdarza się w psim świecie. Niestety z czasem konflikt przerodził się w coś znacznie poważniejszego. Zobaczcie, jak ona tutaj dawkuje to napięcie, słuchajcie. Ja mówię, to jest wielka tragedia, to jest jak w horrorze. Co najmniej, myślę, że powstanie o tym jakiś film. Dorota Zawadzka nie poddała się bez walki. Wraz z rodziną próbowała wszystkiego, od konsultacji z behawiorystami, behawiorystkami, czyli nie behawiorystami, ale tkami, czyli to są one, kobiety. Po wspólne spacery, terapie i specjalne leki. Zrobili wszystko, co mogli, by dziewczyny znów potrafiły żyć w zgodzie. Niestety, mimo ogromnych starań, napięcie tylko narastało. I to są dziewczyny, widzicie, te dwa pieski, które się nazywają tutaj, muszę jeszcze rzucić okiem, Kwietna i Wiosenka. To są dziewczyny, a więc tam dziewczyny się żarły, za włosy się szarpały. Ciekawe z jakiego powodu, drodzy Państwo. Zaraz postawię wstępne wnioski. Nasze dwie cudne dziewczyny nie mogą się dogadać. Ludzie, nasze dwie cudne dziewczyny nie mogą się dogadać ze sobą. Nie myślałam, że kiedykolwiek będę musiała to napisać. To będzie chyba najtrudniejszy i najboleśniejszy wpis. Pół roku temu zaczęło się od zwykłej kłótni o chusteczkę. O chusteczkę, ludzie, ja nie mam chusteczki, ja będę ryczał. Nie mam chusteczkę, będę ryczał zaraz, ludzie drodzy. Potem była druga, trzecia chusteczka, nie wiem czy kłótnia, czy chusteczka, druga, trzecia, chyba chusteczka jednak. Może chodziło o te chusteczki właśnie. Myśleliśmy, że to przejściowe. Zaczęliśmy działać natychmiast. Konsultacje z behawiorystką, kolejne opinie yy, innych specjalistek, terapeutyczne sesje dla psów, ludzie drodzy. To chyba ją tam naprawdę na tą kasę to ją, yy, prawda, nacięli bardziej niż Monisie Richardson, która tam pieska ratowała, bo połknął gumową zabawkę, ludzie drodzy.
Terapeutyczne sesje dla psów, bo się nie mogą dogadać i gryzły się o chusteczkę. Leki, ćwiczenia, długie spacery, starannie planowane spotkania z innymi psami, czyli jeszcze więcej psów, to może chodziło o psa. Że, prawda, wiadomo czemu, może suka rozwydrzona, no słuchajcie, no nie było bolca, no to <laughs> ten pies już nie mógł wytrzymać tam, ludzie. Daliśmy, daliśmy z siebie wszystko, przepraszam, że się śmieję. Daliśmy z siebie wszystko, ale niestety się nie udało, słuchajcie. One też próbowały, czyli tak yy, Kwietna i Wiosenka też próbowały, ale niestety się nie dogadały i się zagryzały. Na zewnątrz wyglądało to obiecująco, w środku rozsypywało się jak domek z kart. Dziewczyny zaczęły na siebie polować, <laughs> ludzie drodzy. W domu na siebie polowały. Nie potrafią już funkcjonować razem. Każdy wspólny moment to napięcie, każda wspólna przestrzeń to pole minowe. Nie możemy dłużej tak żyć. One nie mogą i to napisała Dorota Zawadzka na Facebooku. Wyobraźcie sobie, po miesiącach konsultacji i obserwacji zapadła decyzja. Ludzie drodzy, jaka afera, no naprawdę. Ja nie mogę z tymi psychologami już. Dla dobra obu psów jedna z nich musi odejść. No tak, no musi odejść, ale która teraz? Niech mi pani powie, pani Dorotko, która ma odejść ta sunia? Czy Kwietna, czy Wiosenka? I dlaczego ta akurat? Dorota Zawadzka przyznała, że to krok, który rozrywa serce, ale jest nieunikniony. Wiosenka, młoda i energiczna suczka, potrzebuje miejsca, w którym będzie mogła się czuć bezpiecznie, bez rywalizacji i stresu. Widzicie, rywalizowała z tą Kwietną ta Wiosenka, te dziewczyny rywalizowały i teraz Wiosenka przegrała rywalizację. Wiosenka, wypadł z domu! Nie trzeba się było gryźć z Kwietną, prawda? Ona już osądziła. To jest ta neomarksistowska sprawiedliwość. To decyzja bolesna, ale przemyślana, niestety konieczna. Dla nas to stres, dla nich to cierpienie. Może ktoś z was szuka psa. Może znacie dom, który przyjmie dwulatkę. Wiosenka to cudowna suczka. Dla ogara to jeszcze niemal wiek nieco ponad szczenięcy, napisała pani superniania. Słuchajcie, jeśli byście chcieli sobie adoptować biednego pieska Wiosenkę, no co prawda teraz nie jest Wiosenka, bo jest Jesienka, ale możecie imię zawsze zmienić. Ja myślę, że tak, drodzy Państwo. Ale ten problem jest bardzo złożony. No kto ma w domu zwierzęta? No ja akurat y, teraz mam tylko baryłę kota, ale wcześniej był drugi kot. I teraz słuchajcie, jaka była sytuacja. Ze zwierzętami to się z reguły y, można tutaj nałożyć na to pewien schemat, taki model działania. Jak jest facet w domu, jest facet w domu, jest silna ręka, słuchajcie, tutaj, y, prawda, jest dyscyplina zachowana w stadzie, to wszystko chodzi jak należy. Jak tylko zostawi się zwierzęta z babą w domu, to te koty są wszędzie po prostu. Koty, psy, cokolwiek. Robi się ambaras, robi się rozwydrzenie, zwierzęta stają się agresywne, słuchajcie, bo tutaj nie wiemy, co tak naprawdę się stało, bo nam tego pani superniania nie powiedziała, ale zwierzęta stają się rozwścieczone, rozwydrzone, domagają się jedzenia, potrafią być nawet obelżywe, prawda? Mówię, jest facet, a tutaj są dwie dziewczyny, słuchajcie, dwie dziewczyny, dwie suczki i pani superniania, która sobie nie była w stanie dać rady z pieskami, bo brakowało po prostu chłopa.
I tyle. Baby pozwalają wskakiwać na stół, biorą do łóżeczka, prawda, zwierzę tam prosto z, przychodzi z podwórka, ze spaceru, a to niech śpi tam w tym podwóreczku, niech nanosi tych bakterii, tej zarazy całą masę. Wiemy, jak to wygląda. Dodatkowo może dochodzić jeszcze element zazdrości u zwierząt. Może tej jednej psiuni dziewczynce nie poświęcała tyle uwagi, prawda? Albo, mówię, bilans tego całego związku partnerskiego, dziewczęcego już w tej chwili, bo to, yy, widzicie Państwo, to już nie jest duet, to jest trio neomarksistowskie. No i myślę, że trzy baby to tam do głowy to dostaną bardzo szybko, a w dodatku jeszcze takie pieski, które były traktowane w sposób, ja już nie chcę mówić, jak się psy traktuje dzisiaj, bo na pewno nie tak jak kiedyś, kiedy rzeczywiście rodzaj pewnej kindersztuby takiej był, prawda, wszędzie się sprawdzał. Stawia się coś do pionu, pies jest wychowany, pies ma pana, właściciela, wraca poniekąd także na właściwe tory prowadzenia, co wolno, czego nie wolno. Jest pewna dyscyplina tego, ja tutaj nie będę wchodził w kompetencje tego Cesara Millana, tego słynnego, prawda, psychologa psów, tego behawiorysty, bo go teraz tam zamknęli za coś na dożywocie chyba na trzysta osiemdziesiąt lat, ale w to nie będę wnikał. Ale tutaj mamy, słuchajcie, śmieszną sprawę. Nie wiem, jak Państwo, być może jeszcze jakieś wnioski wyciągniecie, co tutaj się mogło wydarzyć. Dwa skaczące na siebie psy, które się kłóciły o chusteczkę, ludzie drodzy. Chusteczka była winna. Może to jest wina chusteczki właśnie, może za mało chusteczek tam dawali. No skoro się kłócą, no to trzeba dać i jednej, i drugiej. Ale jak mówię, tutaj nie wspomina się o tak zwanej roli ojca w tej rodzinie, w tym związku. Jest jedynie pani Dorotka, super niania. No myślę, że ona poniekąd także może, jeśli chodzi o kwestię udzielania rad, jak tam dzieci wychować, to także może się przyczyniać do napiętrzania się, nawarstwiania się patologii, aniżeli do ustalania drogi, prawda, którą powinno dziecko zmierzać. Ale jest taka sytuacja. Wiosenka, papa, wypad, jesteś gorszą suczką, bo tak mamusia powiedziała, super niania. A czemu nie kwietna? A dlaczego nie kwietna? Dlaczego to się tak chcieli pozbyć jednego pieska? No ja mówię, jak tutaj jest jakiś problem, to my się już, prawda, z tym problemem wolelibyśmy nie mierzyć, jak tam, a to dobre jest to dziecko, jedno jest ułożone takie dobre, a to drugie to nie wiadomo w kogo to się wdało, prawda? To się nie będziemy zastanawiać, ale tutaj są pieski. Pieski, które się nazywają dziewczyny, słuchajcie. To już są dziewczyny, widzicie? Jakie uczłowieczenie, słuchajcie, to zdobyć rację uczłowieczenia siebie, jeśli chodzi o człowieka, o kandydata na człowieka, to jest wielka sztuka, prawda? Wielka sztuka to jest zdobyć rację uczłowieczenia siebie, stać się człowiekiem, czyli łączyć w sobie elementy żeński i męski, wrażliwy i surowy, czyli musisz być dobry dla zwierzęcia, ale musisz wiedzieć, i zwierzę musi wiedzieć, że ta dyscyplina musi tutaj funkcjonować, prawda? Bo zwierzę działa tylko w hierarchii biologicznej, nie zapominajmy. W hierarchii biologicznej musi być, musi dojść do sytuacji, że ten stojący na górze stada, prawda, nadaje stadu znaczenie, ustala hierarchię, tak to wygląda.
W przypadku y, suczek czy samic, które też potrafią stadem dowodzić, też może dojść do takiej sytuacji, ale w przypadku piesków to jest raczej rzecz biorąc, drodzy Państwo, już sprawa drugorzędna. No rzadko się zdarzają takie psy, no one już nie mają o co walczyć, no albo są to problemy jakieś, y, które y, poniekąd są przyswajane przez te zwierzęta od właściciela, czyli głupi właściciel, głupie zwierzę, prawda? Bo o co walczyć w tym domu, no? Zawsze zwierzęta się ze sobą jakoś tam dogadać potrafią, jest tych psów czasami i, i dwoje, i troje, prawda? Takie rzeczy też się zdarzają. Mają co jeść, mają gdzie spać, więc nie zajmują się sprawami, którymi normalnie może by się zajmowały w środowisku naturalnym. Ale głupota ta polega właśnie na tym, że ten problem jest niezdiagnozowany u podstawy, bo tu wątpię, żeby jacyś behawioryści byli w stanie rozwiązać zagadkę, drodzy Państwo, tajemniczej głupoty superniani. No ale tutaj mówię, taka opowiastka, słuchajcie, z cyklu podróży przez świat ludzkich zwierząt, które zostały uczłowieczone. Człowiek nie jest w stanie zdobyć racji uczłowieczenia siebie, no bo nie da się tego zrobić, przecież to jest za trudne, ale zwierzę zostało już uczłowieczone. Mamy dziewczyny, mamy synków, mamy dzieci, pieski, kotki i tak dalej, a ludzi nie mamy na świecie i dodatkowo jeszcze, drodzy Państwo, te zwierzaczki nie zdychają. One umierają. I świat już upadł. To tyle z mojej strony. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Hej!